Życie, niczym nieposkromiony i zdradliwy ocean, porusza się i wzburza bez ostrzeżenia i litości, rzucając nas na dryf w falach, które porywają nas do nieznanych wcześniej terytoriów. Istnieje głębokie i niepokojące tętno, głuche wezwanie, które echem odbija się w głębi umysłu, jak prawie niezauważalny szept, ale niemożliwy do zignorowania. Coś nieopisanie gęstego, przygotowuje się do wynurzenia z najciemniejszych warstw twojego bytu. Czujesz to, prawda? To nie jest tylko przelotna myśl. To niepokojąca pewność, że burza formuje się w tobie, gotowa zerwać każdą kruchą równowagę, którą wydawało ci się mieć. A gdy ten sztorm się objawi, nie będzie miejsca na wygodne iluzje, które zbudowałeś, aby chronić się przed uderzeniem tego, kim naprawdę jesteś. Wszechświat nie wysyła sygnałów przypadkowo. Tka skomplikowane sieci niewidzialnymi rękami, splatając losy i ciszę. Więc gdy szepczę, nie jest to tylko ostrzeżenie, ale wyzwanie. Czy jesteś w stanie spojrzeć w tę tajemnicę bez mrugnięcia, bez ugięcia się? Czy masz potrzebną odwagę, aby otworzyć serce i pozwolić tej surowej, miażdżącej sile przejąć kontrolę? Bo kiedy prawda zdecyduje się ujawnić, nie przyjdzie z oczywistego miejsca ani od kogoś, kto byłby dla ciebie wygodny. Nie przyjdzie na srebrnej tacy. To może być twarz, którą ledwie zauważyłeś, obecność na marginesie twojej uwagi, ktoś, kto już przeszedł twoją drogą, pozostawiając jedynie subtelny, niepokojący ślad. Ktoś, kto bez twojej wiedzy trzyma intymne i niezłomne połączenie z częściami ciebie, których nigdy nie odważyłeś się zgłębić. To niepokojące, prawda? Jak gdyby odpowiedzi, które zawsze szukałeś, były tam, na wyciągnięcie ręki, ukryte na widoku, czekające na odpowiedni moment, w którym w końcu będziesz miał odwagę, aby wyciągnąć rękę i dotknąć tego, co jest prawdziwe. A kwestia brzmi, jak daleko pozwolisz, by to objawienie cię zmieniło? Bo kiedy ten uśpiony sekret w końcu przebije się na powierzchnię, zmieni nie tylko to, co myślisz o tej osobie, ale także to, co myślisz o sobie samej. Będzie jak krzywe zwierciadło, odbijające aspekty twojej istoty, których nie znałaś, rujnując pewności, których trzymałaś się tak mocno. Prawda zawsze jest ostrym ostrzem, jednocześnie tnie i uwalnia. Ale aby to się stało, najpierw musisz znaleźć klamkę tych ukrytych drzwi i zdecydować całym swoim jestestwem, czy jesteś gotowa je otworzyć i zmierzyć się z tym, co jest po drugiej stronie. Jesteś? Rozejrzyj się dookoła. Subtelne znaki przenikają otoczenie. Inne błyski w oczach innych ludzi, słowa, które niosą ukryte ciężary, cisze, które krzyczą niewypowiedziane prawdy. W powietrzu unosi się wibracja, namacalna elektryczność oznajmująca nadejście czegoś znaczącego. Ta energia nie jest ulotna. To zaszyfrowana wiadomość, która wymaga uwagi. Jesteś gotowa ją rozszyfrować?
Musisz dostroić się do tych niuansów, które wszechświat stawia na twojej drodze. To fragmenty większej zagadki, rozproszone kawałki, które razem tworzą odkrywczy obraz. Prawdy, które nami wstrząsają, rzadko pojawiają się w prosty sposób. Ukrywają się w zagadkach, w cieniach zapraszających nas do spojrzenia poza oczywistość. Czy to czujesz? Wszechświat nie tylko szepcze, krzyczy, domaga się twojej uwagi. Ktoś jest na skraju ujawnienia czegoś, co może nieodwracalnie zmienić bieg twojego życia. Surowa prawda, może bolesna, ale niezbędna. Jesteś gotowa ją przyjąć, pozwolić jej przeniknąć najgłębsze warstwy twojej istoty? Niewidzialne siły tkają nici przeznaczenia, łącząc wydarzenia i ludzi w skomplikowaną sieć. Kiedy prawda w końcu wyłoni się, wszystko wyda się tak oczywiste, że zadasz sobie pytanie, jak mogłeś tego wcześniej nie zauważyć. Ale do tego czasu te siły działają w cieniu, ukryte przed nieuważnym wzrokiem. Coś wielkiego się rodzi, a ty jesteś nieodłączną częścią tego procesu. Kiedy nadejdzie objawienie, zdasz sobie sprawę, że każdy krok, każda decyzja nieuchronnie prowadziły cię do tego kluczowego momentu. Niepokój oczekiwania jest prawie nie do zniesienia. Serce waha się między niepokojem a oczekiwaniem, zanurzone w wirze emocji. Ale ten ból jest również znakiem nieuchronnej przemiany. To wezwanie, aby uzbroić się w determinację i przyjąć to, co ma nadejść. Czy to odpowiedź, która przyniesie spokój, czy pytania, które rzucą cię w jeszcze głębsze otchłanie. W każdym razie wewnętrzna burza oznacza, że jesteś na skraju czegoś znaczącego. Emocje wrzą pod powierzchnią, niepokój, ciekawość, nienasycone pragnienie odpowiedzi. Dusza się wzburza, przeczuwając bliskość objawienia. To prawie tak, jakbyś była testowana, oceniana na swoją zdolność przyjęcia tego, co wszechświat rezerwuje. I w jakiś niewytłumaczalny sposób wiesz, że jesteś gotowa. Jest w tobie wewnętrzny płomień, który płonie z rosnącą intensywnością, czekając tylko na moment, aby w pełni się ujawnić. Wielkie prawdy mają swoją własną temporalność. Nie kłaniają się naszym pragnieniom ani niecierpliwościom. Pojawiają się w dokładnym momencie, w którym jesteśmy w stanie je pojąć w całej ich głębi. Możesz czuć się sfrustrowana czekaniem, ale działa tu większa mądrość. Zaufaj temu przepływowi. Kiedy ta osoba w końcu otworzy tamy skrywanej tajemnicy, będzie to precyzyjny moment, w którym twoje zrozumienie osiągnie szczyt. A więc nastąpi objawienie. Nie będzie to tylko ujawniona prawda, ale błysk, który oświetli całą twoją dotychczasową podróż.
Zrozumiesz, że na pewnym poziomie zawsze wiedziałaś, że ten moment nastąpi. Sny, intuicje, ulotne myśli, wszystkie spiskowały, aby doprowadzić cię do tego punktu. Elementy układanki złożą się, tworząc mozaikę, która w końcu ma sens. Być otwartą na prawdę oznacza pozwolenie na to, aby ten proces integracji miał miejsce. Sekret, który wyjdzie na jaw, ma moc zrewolucjonizować nie tylko twoją relację z tą osobą, ale również z samą sobą. Prawda ma tę wyzwalającą cechę, niezależnie od tego, jak niewygodna może być. Będzie to katarsis, okazja do zagłębienia się w otchłanie swojej istoty i wyłonienia się odnowioną. Jest to zaproszenie do ewolucji, szansa na przekroczenie ograniczeń i odkrycie sił, o których nie miałaś pojęcia, że je posiadasz. Gdy zasłona sekretu zacznie się podnosić, zauważysz, jak wszystko było ze sobą powiązane od samego początku. Każde zdarzenie, każde spotkanie były trybikami, które napędzały cię do tego momentu. Nic nie było przypadkowe. Zbliżające się objawienie to brakujący element, który dopełnia skomplikowaną układankę twojej egzystencji. Teraz przygotowanie jest kluczowe. Wzmocnij swojego ducha, wyostrz zmysły. Moment jest krytyczny, a sposób, w jaki przyjmiesz tę prawdę, zdeterminuje wiele z tego, co nastąpi potem. To jest chwila, na którą czekałaś, nawet jeśli nieświadomie. Wszechświat zorganizował każdy szczegół, abyś była gotowa. A decyzja co do tego, co zrobić z tą prawdą, należy tylko do ciebie. W miarę jak moment się zbliża, emocje się nasilają. Oczekiwanie jest niemal namacalne, ale jest także znikomy kąt strachu. Wielkie prawdy mają tendencję do wstrząsania fundamentami, do kwestionowania wszystkiego, co uważałaś za pewne, ale to w tych wstrząsach tkwi możliwość odbudowy, stworzenia czegoś solidniejszego i bardziej autentycznego. To, co ma zostać ujawnione, nie dotyczy tylko drugiej osoby, lecz odkrywa głębokie aspekty ciebie samej. Może tego nie zauważyłeś, ale twoja intuicja dawała sygnały. Małe przypadki, przypadkowe dialogi nasycone ukrytym znaczeniem, spojrzenia, które przekazywały więcej niż mogłyby wyrazić słowa. Wszystko konwergowało w tym punkcie. Teraz zagadka zostanie rozwiązana, a zrozumienie zaleje twoją świadomość. Teren został dokładnie przygotowany, a prawda wyłoni się z cieni. Ta osoba, nosicielka tajemnicy, była obecna w subtelny, niemal niezauważalny sposób. Istnieje między wami połączenie, które przekracza namacalne. Niewypowiedziane miało większą wagę niż jakiekolwiek wyraźne oświadczenie. Może czułeś dystans, niewidzialną barierę. Ale to był odzwierciedlenie wewnętrznych batalii, które toczyła. Nadszedł czas, aby wszystko ujawnić, a okazja do pełnego zrozumienia nadarza się. Rewelacja będzie punktem zwrotnym. Odsłaniając to, co skrywa w swoim sercu, ta osoba zaoferuje ci nie tylko wyjaśnienia, ale także szansę na ponowne nadanie sensu całej wspólnej drodze.
Prawdy mogą ranić, ale też leczą. Ta tajemnica ma potencjał, aby zaleczyć stare rany, zamknąć dawno otwarte cykle. To drzwi do nowych początków, do redefiniowania ścieżek i relacji. Pamiętaj, to, co nadchodzi, jest zarówno o tobie, jak i o drugim człowieku. Twoja reakcja będzie kluczowa. To jest szansa, aby pokazać siłę, która tkwi w twoim wnętrzu, aby wykazać się empatią, zrozumieniem i przede wszystkim miłością. Miłość, którą nosisz, jest najpotężniejszym narzędziem do przetworzenia wszelkich wyzwań, jakie prawda może przynieść. Ufaj swojej zdolności do stawienia czoła temu, co nadejdzie. Łzy mogą być nieuniknione, nie bój się ich. Są fizycznym przejawem uwolnienia emocji, niezbędnym oczyszczeniem, aby iść naprzód. Każda wylana łza to krok w kierunku uzdrowienia, uwolnienia więzów, o których być może nie wiedziałeś, że istnieją. Wszechświat daje ci poprzez tę rewelację możliwość odrodzenia się lżejszym i autentycznym. Kiedy słowa w końcu zostaną wypowiedziane, możesz doświadczyć mieszanki ulgi i zdumienia. Ulgi, ponieważ potwierdzisz to, co na jakimś poziomie już podejrzewałeś. Zdumienia, ponieważ prawda pojawia się w sposób być może inny, niż sobie wyobrażałeś. Wielkie objawienia mają tę moc zaskakiwania, pozbawiają nas równowagi, aby następnie lepiej nas z nią wyważyć. Przygotuj się, ponieważ od tego momentu wiele innych elementów zacznie się układać. Odkryty sekret będzie katalizatorem serii zrozumień. To, co wcześniej było mgliste, nabierze wyraźnych konturów. Zobaczysz, jak wszechświat w ciszy prowadził cię aż dotąd, umieszczając każdy element na właściwym miejscu dla tego finału. To objawienie przyniesie ze sobą głębokie przemiany, wewnętrzne zmiany, które będą się odbijać na świecie wokół ciebie. W miarę jak pochłaniasz prawdę, twoja percepcja się rozszerzy. Granice nałożone wcześniej rozpuszczą się, ustępując miejsca nowym możliwościom. Rozpoczyna się faza, w której niepewność ustępuje miejsca pewności, a wątpliwości przekształcają się w przekonania. Ale nie zapominaj, prawdziwa metamorfoza zaczyna się w twoim wnętrzu. Utrzymanie połączenia z twoją esencją jest kluczowe podczas integracji tej nowej rzeczywistości. Będziesz miała szansę odpowiedzieć z autentycznością, wyrównać działania i uczucia w spójny sposób. Wybory, które teraz podejmiesz, będą decydujące dla ścieżki, którą podążysz. Oczekiwany moment stoi u drzwi. Kiedy prawda się ujawni, zrozumiesz, że cała droga dotąd była dokładnym przygotowaniem. Każde wyzwanie, każda radość ukształtowały cię w taki sposób, abyś mogła stawić czoła tej chwili z niezbędną siłą. I wobec nieznanego będziesz instynktownie wiedziała, w którą stronę iść. Kiedy stajesz w obliczu nagiej prawdy, może cię otoczyć wir emocji. Nie bój się.
Życie stawia nas przed lustrami, które odzwierciedlają nie tylko to, co chcemy zobaczyć, ale także to, co musimy dostrzec. To objawienie jest jednym z takich luster, nieodpartym zaproszeniem do zanurzenia się w rzeczywistości bez masek. Osoba niosąca tajemnicę także stawia czoła własnym burzom. Ciężar tego, co skrywa, jest ogromny, a podzielenie się tym jest aktem odwagi i wrażliwości. Może obawiała się twojego osądu, może walczyła, aby znaleźć odpowiednie słowa. Ale teraz nadszedł moment, by uwolnić ten ciężar i oboje macie okazję dzięki temu wzrosnąć. Objawienia nie zdarzają się w próżni. Niosą ze sobą echa przeszłości, uśpione emocje, głębokie pytania. Słuchając tego, co ma do powiedzenia, możesz ponownie odwiedzić chwile, które wydawały się nieistotne, ale teraz nabierają nowego znaczenia. Zauważysz, że nic nie poszło na marne, że każdy szczegół przyczynił się do obecnego rozwoju wydarzeń. Z odkrytą tajemnicą staniesz przed kluczowymi decyzjami. Co zrobisz z tą prawdą? Pozwolisz, by cię uwięziła, czy użyjesz jej jako dźwigni do osiągnięcia nowych wyżyn? Wszechświat daje ci autonomię do obrania własnej drogi, ale oferuje wyraźne znaki, że jest to wyjątkowa szansa na rozwój. Wchłaniając to, co zostało ujawnione, możesz kwestionować, dlaczego to trwało tak długo, dlaczego musiałaś przejść przez tyle prób. Ale zrozumiesz, że wszystko wydarzyło się w odpowiednim tempie. Nie byłaś gotowa wcześniej, teraz masz dojrzałość i mądrość, aby w pełni przyswoić wpływ tej prawdy. To objawienie jest nasieniem. Może zakwitnąć w zrozumienie, empatię i umocnienie więzi lub może zwiędnąć, jeśli nie otrzyma odpowiedniej opieki. Wybór należy do ciebie. Pozwól, by ta prawda oświetliła mroczne zakątki, by popchnęła cię do zbadania nieznanych wymiarów siebie samej i relacji, które pielęgnujesz. Prawda przychodzi bez pytania o pozwolenie, zdziera maski jedna po drugiej, ujawniając nie tylko to, co ukrywałaś przed innymi, ale także to, co próbowałaś ukryć przed samą sobą. Nie ma miejsca na subtelności, kiedy się pojawia, ponieważ jej wpływ jest druzgocący i niepowstrzymany. Przyjęcie jej oznacza otwarcie przestrzeni dla wichru, dla powiewu zmiany, który zmiecie stare przekonania, zakorzenione lęki, cienie, które przez tak długi czas się powiększały i wyznaczały granice tego, co uważałaś za możliwe. Więc co się dzieje, kiedy pozwalasz prawdzie wejść? Perspektywa się zmienia. Ściany, które wcześniej cię uciskały, teraz się rozpadają. Scenerie, które cię więziły, zanikają i znajdujesz się przed rozległym, nieznanym polem. Nie jest to teren komfortu, ale raczej surowych, nagich, niemal niepokojących możliwości. Każda granica jest wyzwaniem, każda idea jest testowana. Czujesz, jak wolność pulsuje w żyłach. Wolność, która nie jest osiągana bez konfrontacji z bólem, strachem i wątpliwością, patrząc im w oczy, bez odwracania wzroku. W tym przebudzeniu to, co wcześniej wydawało ci się mdłe, szare, zyskuje żywy odcień.
Nie jest tak, że życie magicznie się zmieniło. To ty jesteś teraz w stanie widzieć poza zasłoną, dostrzegając głębie i niuanse, które wcześniej ci umykały. Rutyna nie jest już tylko ciężarem bezwładnym, ale dynamiczną sceną pełną ukrytych znaczeń czekających na odkrycie. To, co było duszące, staje się lekkie. To, co było statyczne, przekształca się w ruch. Zaczynasz żyć w nowym rytmie, w swoim własnym tempie, wciąż niepewnym, ale autentycznym. I z tą bolesną klarownością przychodzi również odpowiedzialność. Decydowania w każdej chwili, co zrobić z tą prawdą. Co zrobić z tym, co teraz wiesz? Przyszłość nie jest już prostą linią, która prowadzi cię przez bezwładność. Jest otchłań wyborów, wzburzone morze, gdzie każda decyzja prowadzi cię głębiej w to, kim naprawdę chcesz być, w to, kim już jesteś. Nawet jeśli jeszcze siebie nie rozpoznajesz. Poczuj siłę, która wyłania się prawie nieśmiało na początku. Moc, która rośnie nie dlatego, że ktoś ją nadał, ale dlatego, że należała do ciebie od zawsze. Wszechświat w końcu nie sprzysięga się delikatnie. On się przekręca, trzęsie i rekonfiguruje każdą nić przeznaczenia, gdy odważysz się wyzwać własne więzy. To jest to. Moment, kiedy można zabłysnąć, nie jest przyzwoleniem. To jest osiągnięcie.